Moje streamy znajdziesz na Twitchu. MiriPirel.
Nie, ja uważam, że na YouTubie ciekawszy czat. Zobacz, na YouTubie to przynajmniej jak ktoś już wymyśla jakieś bzdury, to co live inne. A tutaj od 3 miesięcy są te same tematy. Zmień kategorię, skąd masz tyle Blue Esencji, grasz tylko Warwickiem, a czym grasz, jak zbanują Warwicka? Od 3 miesięcy, nie? Czy tam nie wiem, już może nawet niedługo chyba rok będzie tego streamowania. I tu się nic nie zmienia. Człowieka to nudzi. Miałem jedno życie, chciałem, żeby coś się zmieniało. A nie ciągle te same kurwa rzeczy. Dlatego większość... Najbardziej lubię te streamy, że gram i w ogóle nie patrzę na czat. To są moje ulubione streamy, gdzie się najlepiej bawię. O, czemu masz coś na ręce? O, to jest kurwa też. Co to jest na tej ręce? <laughs> A pierdolę. Kurwa. <laughs> Pojebane, chuj. Masz słabą psychę. Aha, czyli jak ktoś mówi, że coś mu się nie podoba, to znaczy, że jest słaba psychika. To ja tak muszę, jak ktoś będzie na przykład mówił, że PiS źle rządzi i że mu się nie podoba władza, to ja powiem, słabo masz psychikę. <laughs> Ty widzu jesteś jebnięty, kurwa, tyle ci mogę powiedzieć. Jeżeli z tego, że ja mówię, ej, nie podoba mi się coś, to ty słabo masz psychikę, to ja nie wiem, jaki u ciebie jest ciąg przyczynowo-skutkowy, ale zjebany, ostro. Nie podoba mi się pedofilia w kościele katolickim. Słabo masz psychikę. Fajne, fajne, kurwa. Jak się komuś coś nie podoba, to jest oznaka słabej psychiki, a nie tego, że mu się coś nie podoba. Luks. Luks wnioski. Na policji powinieneś pracować jako dyżurny. Ktoś by dzwonił, że nie podoba mi się, tutaj biją na ulicy się. Słabo ma pani psychikę. Tak byś na wszystko odpowiadał. Ciekawe, jak długo byś tak pofunkcjonował. Ja akurat jeśli chodzi o internet, uważam, że mam bardzo dobrą psychikę. Tyle, ile przez te 10 lat ludzie mnie jebali i jak bardzo mam to w piździe. Najbardziej mnie jedynie głupota drażni, ale czy to oznacza, że mam słabą psychikę? Nie, po prostu mnie drażnią pewne rzeczy. Ludzkie, całkowicie to ludzkie jest. Ale nie jest tak, że ja się wkurwiam, że banuj tych debili, tylko się wkurwiasz. To jest takie, że wiesz, przecież wystarczy, że zacznie się gra i ja już na to nie patrzę. To już dla mnie nie istnieje, więc po co ja mam ich banować? Oni robią mi aktywność na czacie. To tak samo na przykład jak ludzie myślą, że jak piszą tweety jakieś atakujące kogoś, to że oni mu szkodzą. Szkodzić to by mogły wtedy, kiedy to by były jakieś argumenty, które naprawdę mogą pozmieniać czyjś wizerunek i to na dużą skalę, nie? Ale ja na przykład był taki czas, że jak przestali na mnie pisać na pewnym portalu dużo postów, to się zacząłem martwić. I wtedy uznałem, że ej, słabnie jakoś polaryzacja.